Manifestowanie jest fajne, ale jeszcze przyjemniejsze jest oczekiwanie na spełnienie twojego pragnienia. Nic nie smakuje tak dobrze, jak świadomość, że rzeczy, których naprawdę pragniesz, są w drodze. Oczywiście, możliwość otrzymania manifestacji w formie fizycznej jest wspaniała, ale jeszcze bardziej pokrzepiające jest uświadomienie sobie, że to ty spowodowałeś tę manifestację. Sprowadziłeś swój wymarzony samochód, bratnią duszę, dobre oceny lub cokolwiek innego wyłącznie dzięki sile swojego umysłu. Ilu ludzi może twierdzić, że wykorzystało moc swoich umysłów, aby przekształcić swój własny świat? Myślę, że to przywilej zarezerwowany dla nielicznych szczęśliwców, dla marzycieli, dla tych, którzy są wystarczająco odważni, aby podejmować ryzyko, dla tych, którzy uwierzyli w nieznane. To są ludzie, którzy mają prawdziwy wpływ na ten świat, a ponieważ oglądasz ten film, ty również jesteś częścią tej wyjątkowej społeczności. Wsłuchując się w swoje uczucia i myśli zamiast w to, co mówi ci świat zewnętrzny, odkryłeś wspaniały sekret, że całe tworzenie zaczyna się od wewnątrz. Wszystko, co widzisz w swoim życiu, jest odzwierciedleniem twoich najgłębszych uczuć. Jakże wyzwalające uświadomienie. Teraz dowiedzmy się, jak możesz wiedzieć, kiedy twoja manifestacja jest w drodze. Istnieją konkretne znaki i synchroniczności, na które musisz zwracać uwagę, a może potrzebujesz trochę introspekcji. Wszystkie odpowiedzi znajdziesz w tym filmie. Ale zanim przejdziemy dalej, upewnij się, że już subskrybujesz ten kanał. Jeśli lubisz tego typu treści, twój like, subskrypcja i wsparcie wiele dla mnie znaczą. Teraz zobaczmy, jak możesz wiedzieć, że twoja manifestacja jest blisko. Za każdym razem, gdy następuje manifestacja, zawsze poprzedza ją zmiana energii. Jeśli jesteś dostrojony do swoich myśli i emocji, nagle zauważysz zmianę w swoim nastroju, zmianę pozytywną i pełną nadziei. Jeśli utknąłeś w jakichś problemach, a potem pewnego dnia budzisz się szczęśliwy bez żadnego widocznego powodu, jest to znak, że twoja manifestacja zbliża się bardzo szybko. Dzieje się tak, ponieważ nastąpiła niewytłumaczalna zmiana w twojej energii i nastawieniu. Zauważysz również zmianę w swojej perspektywie. Zaczniesz patrzeć na rzeczy z bardziej pozytywnego punktu widzenia, a rzeczy, które kiedyś cię denerwowały, już tego nie robią. Stanie się tak, ponieważ w miarę zbliżania się twojej manifestacji twoja energia wzrośnie i będziesz wibrować na wyższych częstotliwościach. Emocje takie jak miłość, pokój i radość staną się częścią twojego stanu, ponieważ mają najsilniejsze częstotliwości. Z drugiej strony, negatywne emocje stracą nad tobą kontrolę.
To jeden z głównych znaków, że twoja manifestacja wkrótce nadejdzie. Jeśli jesteś zwolennikiem Neville'a Goddarda, prawdopodobnie słyszałeś o terminie most. Zasadniczo oznacza to, że gdy już ustalisz intencję tego, czego pragniesz, i przyjmiesz uczucie spełnienia swojego pragnienia, wkrótce zauważysz różne rzeczy, które dzieją się w twoim życiu, których być może się nie spodziewałeś. Załóżmy, że przyjąłeś uczucie zdobycia pracy, której pragniesz. Wtedy pewnego dnia przypadkowo spotykasz starych przyjaciół ze szkoły gdzieś. Po rozmowie z nimi okazuje się, że pracują w tym samym miejscu, w którym chcesz pracować i mogą cię polecić szefowi. To jest bardzo uproszczona wersja terminu most zdarzeń, tylko po to, aby pomóc ci uzyskać jasność co do koncepcji. Teraz możesz pomyśleć, że wszystkie te rzeczy wydarzyły się przez czysty przypadek lub szczęście. Jednak jeśli znasz manifestację, zdasz sobie sprawę, że to po prostu wszechświat ustawia różne elementy, aby pomóc ci osiągnąć twoje pragnienie. W ten sposób działa wszechświat. Zrozumienie i docenianie mostów zdarzeń w twoich manifestacjach może pomóc ci przewidzieć, kiedy zbliża się twoja następna manifestacja. Sugeruję zagłębić się w dzieła Neville'a Goddarda, aby głębiej zrozumieć tę koncepcję. W opisie filmu znajdziesz link do kompletnych dzieł Neville'a, które warto zbadać. Kiedy twoja manifestacja się zbliża, twoja intuicja wzrośnie i poczujesz, że coś wspaniałego ma się wydarzyć. Intuicja to twoja zdolność do instynktownego rozumienia czegoś bez potrzeby świadomego rozumowania. Każda osoba urodzona na tej planecie posiada tę cechę i wszyscy rodzimy się z tym szczególnym darem. Problemy pojawiają się jednak, gdy stajemy się nadmiernie analityczni i logiczni z powodu presji zewnętrznych. Dzieje się tak, gdy zaczynamy słuchać naszego analitycznego umysłu zamiast uczucia serca. To może osłabić twoją intuicję, ponieważ nie ćwiczysz podejmowania ważnych decyzji w życiu na jej podstawie. Jeśli chcesz stać się kompetentny w postrzeganiu swoich manifestacji, musisz odbudować swój związek z tą wrodzoną zdolnością. Nie oznacza to, że powinieneś całkowicie